Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. I dzisiaj kolejna daweczka Hero Wars. Dzisiaj w wydaniu będzie e, matematycznym. Zobaczymy, ilu znajdzie się entuzjastów takiego podejścia, ale ja, tak jak mówiłem, wszystko się da policzyć i tak do tego podchodzę. Zobaczcie. E, tak jak zaczynaliśmy opowiadanie całego, nie robimy nic, póki nie zrobimy, nie wydajemy pizzy, póki nie zrobimy warsztatu. No i dzisiaj zacząłem sobie rozkminiać, który z tych e, artefaktów jest ważniejszy do, roz, e, do robienia i po co. I zobaczcie. E, żeby ten podbić, potrzebuję dwie bitwy na ten item, tak? Bo dostaję bonusowo za bitwę e, po dwie bodajże. Zaraz sprawdzimy. E, tak, jeden i jeden premii, czyli dwie dostaję bonusowo, czyli potrzebuję jeszcze dwie bitwy takie zagrać. Tutaj potrzebuję jednej bitwy. One mają różne surowce. E, ten się powtarza, ale on się powtarza do wszystkiego, łącznie z, z tymi walkami. Więc w teorii, jeżeli chciałbym podbijać medalion, to od tego powinienem zacząć, bo jedna ta już mam podbijane. Tego mam wystarczająco, tego mam wystarczająco. Więc w teorii całą przygodę zacznę od tego. Ale teraz pojawia się pytanie, do jakiego poziomu to wszystko rozwijać? No i tutaj e, z pomocą przychodzi moje podejście matematyczne. To znaczy, zacząłem to sobie rozkminiać e, w Excelu. Zobaczcie, tutaj mam progi, e, żeby dany artefakt rozwinąć do poziomu pierwszego, no to mamy za darmo, ale do drugiego to musimy zainwestować po pięć z każdych z tych trzech składników, które tam są. Żeby dostać pięć składników, i jak dostajemy dwa na bitwę składniki, to potrzebujemy trzy bitwy. Jest to w zaokrągleniu w górę, no bo teoretycznie potrzebujemy sześć, e, raczej dwie tam powiedzmy e, i pół bitwy, nie? No ale musimy to zaokrąglić, no bo połówek nie dostajemy. Więc siłą rzeczy na jeden element artefaktu, który tam, żebyśmy podbili to do poziomu drugiego, potrzebujemy tutaj potrzebujemy trzy bitwy i na razy trzy, bo trzy składniki są, czyli łącznie potrzebujemy dziewięć bitew. dziewięć bitew, każda bitwa jest po sześć pizz. Więc wychodzi nam, że na podbicie tego do poziomu drugiego potrzebujemy pięćdziesiąt cztery pizze.
Proste póki co. Mam nadzieję, że wszyscy rozumieją. E, no i, i teraz tak. To będę miał na drugim poziomie. Na trzecim poziomie potrzebuję po piętnaście tych składników. Czyli analogicznie potrzebuję, e, piętnaście bitew wszelkiego rodzaju, bo po trzy dostaję za bitwę. No i łącznie to jest dziewięćdziesiąt pizz. Też myślę, że rozumiałem. I na koniec mamy jeszcze tutaj czwarty poziom po dwadzieścia pięć elementów, piąty poziom po pięćdziesiąt, no i perfekcyjny po sto. Łącznie jakbyśmy chcieli zrobić perfekta z tego, to potrzebujemy siedemset pięćdziesiąt sześć pizz. Tutaj można sobie zsumować, e, bitwy, ale to nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. sto dwadzieścia sześć bitew potrzeba. No i teraz pytanie jest, gdzie jest ta granica opłacalności? Kiedy, e, po naszemu to już się nie zwróci, o tak kolokwialnie mówiąc. No i teraz zobaczcie. Ja do tego podchodzę w ten sposób. Minęło powiedzmy jeden z tych sezonów, które tam będziemy grać, inaczej sezonów, no z tej takiej tam mapki, tak? Praktycznie tam już się kończy. Będziemy mieli drugi, trzeci, czwarty rozdział, piąty nawet. No dobra, czyli powiedzmy jesteśmy tam na jednej czwartej, bo e, jednej czwartej czy jednej piątej, czekajcie. To wszystko dwa, dwadzieścia dni, a pierwszy trwał cztery, tak? No to powiedzmy na jednej piątej jesteśmy. Czyli wszystkie nasze zdobyte, e, pizze teoretycznie w teorii będzie pięć razy tyle. No bo będzie, znowu będą te zadania, znowu coś tam będziemy zdobywali, znowu tam coś tam nam dadzą, coś tam. No myślę, że to jak przyjmiemy, że to jest razy pięć, to to będzie prawidłowo. Ja mam teraz dwieście dwadzieścia dwie pizze. Czyli do naszych obliczeń przyjmijmy dwieście, żebyśmy się tam, jak się pomylimy, to raczej na bezpieczną stronę, tak? Czyli wchodzimy sobie do Excelka i zakładamy, że będziemy mieli tysiąc pizz łącznie. Tego się trzymajmy, że tyle zdobędziemy przez cały event. Dobra, to teraz zobaczcie. E, moje podejście jest takie, że jeżeli potrzebuję piętnaście składników, żeby podbić do drugiego poziomu, to potrzebuję także piętnaście bitew, żeby mi się zwróciły te składniki, nie? Czyli to jest piętnaście bitew, żeby się zwróciło to, czyli to jest łącznie dziewięćdziesiąt pizz. Czyli inwestując pięćdziesiąt cztery pizze, potrzebuję wydać dziewięćdziesiąt kolejnych, żeby mi się to zwróciło.
I analogicznie, wchodząc na trzeci poziom, tu inwestuję pięćdziesiąt cztery pizze na drugi plus dziewięćdziesiąt na trzeci, tak? Ale sam ten trzeci poziom, czyli te po piętnaście wszystkiego, to muszę czterdzieści pięć razy rozegrać bitwę, żebym dostał ten bonusowy składnik, żeby mi się to zwróciło. Zwróciło, nie żebym zarobił, tylko żeby się zwróciło. Więc jeżeli czterdzieści pięć bitew, każda jest razy sześć pizz, to muszę wydać dwieście siedemdziesiąt pizz, żeby zwrócić trzeci poziom. No i teraz dochodzimy do czwartego poziomu, czyli czterystu pięćdziesięciu. To jest poziom, nazwijmy to, zwrotu inwestycji. Tak po mojemu. Inwestujemy sto dwadzieścia sześć pizz, ok, ale żebyśmy te zainwestowane składniki odzyskali, to potrzebujemy tyle bitew. Ok, możemy wejść w polemikę taką, że powiedzmy inwestujemy inne składniki niż nam fizycznie będą potrzebne. Ok, zgadzam się. E, do tego będziemy podbijali tymi składnikami, a inwestujemy, do tego inwestujemy te składniki. Ten jeden się powtarza tylko, tak? A tak to innymi będziemy walczyli z bossem. Zgoda. E, miałoby to sens, gdybym tych składniki, te składniki miał. Po prostu posiadał je, nie? Ale jeżeli je muszę wyfarmić, to i tak samo muszę zużyć pizzę. Czy ja będę zużywał pizzę na to, czy na te inne składniki, to i tak samo jest zużywanie pizzy. Więc jeżeli póki mamy, załóżmy jakieś tam darmowe, gdzieś tam z czegoś dostaliśmy, czy to z sezonu, czy skądś inąd, no to okej, to ta matematyka e, nie jest do końca prawidłowa. Ale jeżeli będziemy mówili, zakładali, że musimy to dofarmić, no bo nie oszukujmy się, no tam jak jeden poziom to razy, ten pierwszy poziom jak klikniesz, no to to jest wszystko, co będziesz miał e, dostane. Resztę to będzie trzeba wyfarmić i będzie trzeba robić ileś razy te bitwy tutaj sobie suwaczkiem, nie? No. No i dobra. Czyli przyjęliśmy, że inwestując powiedzmy te dwieście siedemdziesiąt łącznie, wszystkie, potrzebujemy jeszcze kolejne czterysta pięćdziesiąt, żeby się zwróciło. Czyli patrząc po dresikowemu, to plus to, to jeszcze jesteśmy poniżej. Czyli w teorii, w teorii dresika, e, idąc w teorii dresika, inwestując dwieście siedemdziesiąt e, pizz, jesteśmy na, mamy gotowy czwarty poziom i jeszcze e, w ramach tego eventu jest szansa, że to się zwróci.
Czy nie? No nie. Nie zwróci się. A dlaczego? Bo jeszcze muszą się w poprzednie te zwrócić. Poprzednie poziomy. No. Czyli teoretycznie, po mojemu wychodzi mi na to, że jeżeli będziemy mieli w całym evencie tysiąc pizz, nikt tam nie będzie dokupował, będzie się dało tyle wyfarmić, bo to jest jakieś tam założenie, powiedzmy, dresika. Jeżeli będziemy mieli tysiąc pizz, to wbijanie czwartego poziomu jest bez sensu. Koniec obliczeń dresika. Dlaczego? Bo będziecie musieli zainwestować łącznie dwieście siedemdziesiąt pizz, będziecie musieli wydać łącznie osiemset dziesięć pizz, żeby się ten poziom zwrócił, a łącznie w całym evencie tyle pizz nie będziecie mieli. Więc e, <laughs> wykazałem, że poziom, poziom trzeci dla zwykłego śmiertelnika w mojej ocenie będzie e, tym, co się zwróci i co będzie miało sens. Bo żeby podbić do trzech gwiazdek ten artefakt, potrzebujecie sto czterdzieści cztery pizze, a żeby się te pizze, a żeby się ten, ta inwestycja zwróciła, potrzebujecie dokładnie tyle. trzysta sześćdziesiąt kolejnych. Zainwestować sto czterdzieści, trzysta sześćdziesiąt kolejnych, czyli łącznie macie pięćset pizz. I od tego momentu już zarabiacie na tej inwestycji, ale nie ma sensu cisnąć dalej. No to pokazałem, ten artefakt ma takie samo skalowanie jak ten pierwszy, tyle tylko, że ten pierwszy dotyczy bonusu. No i tutaj powiem wam tak, po mojemu, ten pierwszy, który daje bonusy, to okej, jedno kliknięcie to na pewno trzeba zrobić, no bo tu już w gratisie dali. Może drugie jeszcze się opłaca. E, ale później mm, powiem wam tak. E, zastanowiłbym się, co za te medaliony można kupić. Dlaczego? Zobaczcie, ja mam już tego sto tysięcy. Wchodzę do sklepu i mogę nakupować jakichś itemów. Bez tych itemów da się żyć, nie? Lepiej zamiast tego podbijać sobie jakieś tam, dostać dodatkowych tam, nie wiem, nawet dwadzieścia tysięcy tych monetek. Teraz strzelam, nie, nie chcę, nie, nie liczę tego w głowie. To lepiej jest chyba zrobić kolejnego bossa, tam głębiej do tego zajść, bo tutaj później będą już lepsze te nagrody.
E, no nie mówię tutaj o końcówce, nie? Ale no, no gdzieś tutaj, nie wiem, no czerwony artefakt na pewno jest lepszy niż jakieś tam dwa żółte. Tak samo mm, ten legendarny dar, no to już w ogóle to jest lepszy niż tam, nie wiem, cztery artefakty żółte. Więc wydaje mi się, że okej, macie tutaj bitwy. Od stu do dwustu trzydziestu to jest dziesięć, do trzystu trzydziestu to jest dwadzieścia. dwadzieścia bitew, jak podbijecie artefakt o dwieście pięćdziesiąt, to jest dwadzieścia przez cztery, to jest pięć tysięcy. To de facto podbijając artefakt jeden level, dostaniecie jeden taki e, przedmiot w gratisie, taki za piątaka, czyli powiedzmy tutaj gdzieś tam była, o, coś takiego powiedzmy, za piątaka dostaniecie w gratisie albo taki. Jak zrobicie wszystkie, jak podbijecie o jeden poziom tutaj w warsztacie, a potem dopiero zaczniecie robić e, te mm, bossów. Niby mało, niby nie mało, ale jak podbijecie tutaj najpierw o dwa razy, no to już dostaniecie dwa takie a, a, itemy, tak? No i jeszcze jest jedna rzecz, którą tutaj wam chciałem powiedzieć. Pamiętajcie, przypominam, że zabieramy się za robotę tutaj w czwartym chapterze, kiedy będzie odblokowany e, sklep, droga chwały, warsztat. Gdzie to jest? Nie mogę się tego nauczyć, przepraszam was, ale ym, to jest w tym tutaj na głównym menu, tutaj o to i tutaj o. Jak te narzędzia skarbca będą odblokowane, to dopiero wtedy się odpalamy. Do tego czasu do, będziecie dostawali tylko i wyłącznie te elementy e, dla żółwi, fu, elementy dla warsztatu, nie? Będziecie dostawali albo monety, albo elementy. A potem dopiero będziecie mogli dostawać jeszcze tutaj za bitwy z tamtego chaptera będziecie dostawali jeszcze te kilofy. Dlatego wtedy wszystkie te buffy, buffy i inne elementy podkręcamy. Na chwilę obecną oglądamy, jak sobie turbokoksy grają, wydają sobie pieniądze, cieszą się, e, nabijają sobie filmiki na YouTubie. E, jak bym był, że tak powiem, takim YouTuberem jak oni, też bym tak robił, no bo kogo interesuje event za dwa tygodnie? Za dwa tygodnie to już wszyscy o nim zapomną, większość osób już będzie miała to, co miała wyfarmić, a wtedy Dresik dopiero zacznie grać. Ale jeżeli jesteście bliżej wam do Dresika niż do tamtych grubych ryb, no to polecam wam moje podejście. Myślę, że e, przekonywać was nie muszę. Tu macie wypisane te breakpointy. Ja w każdym razie skończę artefakty na poziomie trzecim. Myślę, że i pierwszy, i drugi tak rozwinę.
Pierwszy do drugiego poziomu to od razu jest praktycznie bankowy. E, do trzeciego to zobaczę, jak tam będą te części, czy będzie tam gra jakoś wspomagała, czy nie. No bo nie ukrywajmy, ja liczyłem na to troszkę po cichu, że tam deweloperzy tam dorzucą trochę jakichś tych gratów. Ale póki co to susza kompletna, nic tam nie dają do tego warsztatu, e, tych skarbów. Wszystko tylko do zakupu, nie? Ale takich, żeby tam ktoś chciał tego, to, to nie widziałem, więc no. Tyle z mojej strony chyba na dzisiaj. Nie będę przynudzał, nic się nowego nie podziało. Jak widzicie, event skończyłem tak jak planowałem. E, tu otworzyłem skrzynię niepotrzebnie, bo mam sto pięćdziesiąt punktów dodatkowych, a i tak do kolejnego jest, kurczę, dwa tysiące. Nie planuję wydawać reszty, więc to jest to, co zbłądziłem. Tutaj jakbym wydał, to bym miał sześćset punktów więcej. No i co? Dojdę sześćset punktów, dojadę tutaj i tak tego, nie zdobędę tego, e, poziomu, więc na koniec tylko sobie zdecyduję, czy kupię, e, rdzenie chaosu, czy jakieś te absolutne, czy takie na przyszły event sobie nakupię, żeby mieć już, e, jakby w magazynie zeskładowane na kolejny. E, to jeszcze zdecyduję. E, myślę, że to jest bardzo indywidualna sprawa, każdy z tego tam, nawet jak jest delikatnie bardziej opłacalny, czy tam ciężej do wyfarmienia, powiedzmy czerwone artefakty. Zobaczcie, no jak wezmę, załóżmy sobie tutaj, a może wygodniej będzie, jak tutaj pokażę. Tu. No to no wezmę sobie tam, nie wiem, no mógłbym tutaj podbijać ten e, artefakty Nebuli. E, ewentualnie, no, no nie wiem, jakoś mam wrażenie, że to mi nie da za wiele, jak sobie wezmę kilka czerwonych. E, te główne postacie, którymi gram, to są praktycznie zrobione to, co mi zależy, tak? No, może Nebulę powinienem trochę boostować, bo, bo jeszcze bardzo często ją się używa i na Osza i tak dalej. No, za-, zastanowię się. E, mam nadzieję, że klarownie Wam przedstawiłem tutaj tę tabeleczkę. Tu wydać sto, żeby mieć perfekta, sto części. Zobaczcie, to potrzeba trzysta sześć pizz. Pod warunkiem, że już macie te wcześniejsze, nie? Czyli łącznie potrzebujecie siedemset pięćdziesiąt sześć pizz, żeby zdobyć perfekcyjny ten. trzysta sześć to jest tylko na to z piątego na perfekcyjny, żeby przejść, nie? To siedemset pizz, co to mało który w ogóle na cały event. Może tam nad koniec eventu te ty-, do tysiąca będziemy dochodzić. To to wszystko możecie tylko zainwestować w pizzę. Już mogę nawet spróbować, e, zakombinować tak, to się równa suma Wiem, że mógłbym to spokojnie w, palcie, w pamięci policzyć, ale chciałem sobie to później przyciągnąć. Tak, i to jest razy sześć. No, to zobaczcie. <laughs> Po tysiącu ośmiuset pizzach ten perfekcyjny się dopiero zwraca. No to trzeba być dobrym kozakiem, żeby tyle pizz nazbierać. A tak z ciekawości, tak? <laughs> trzy i pół tysiąca pizz, żeby się ten, ten zwrócił. No to grubo. No dobra. Nie zanudzam. Widzicie, jak wygląda. A jakbyście mieli jakieś wątpliwości co do mojej matematyki, to chętnie pogadam. Nie ma sprawy. Ja nie twierdzę, że to jest dobrze policzone, bo tak już sobie zostawię taką gwiazdkę, wiecie, jakbym tam gdzieś zbłądził z moją logiką. Ale mniej więcej chyba pokazuje to, jak sprawa wygląda. Ja w każdym razie na poziomie trzecim kończę. No i chyba, co mogę powiedzieć? Chyba polecam też nie rozwijać dalej. W teorii to jest jeszcze do zwrócenia, tak? Ten czwarty poziom jeszcze by się teoretycznie oddałoby, jeżeli będziemy mieli tysiąc pizz. No ale no, no nie wiem. Pamiętajcie, że są dwa artefakty, nie jest tylko ten jeden. No i nie wiem, jak będzie tam z tą pizzą później, no bo teraz bądź co bądź, no to na początku to się porobiło większość tych eventowych tych mm, zadań. Nie wiem, jakie będą kolejne, czy tak samo będą e, dostępne, czy nie. Nie wiem, nawet jeżeli czwarty poziom byłby bardziej opłacalny tam przy jakimś tam e, odpowiednich, po, przy jakimś odpowiednim układzie, to pamiętajcie, że inwestowanie jest dwadzieścia jeden bitew. dwadzieścia jeden bitew to macie siedem e, bitew dla tego, dla, mm, dla każdej jakby z tych tych. Czyli siedem e, razy trzy, dwadzieścia jeden razy pięć, to jest tam powiedzmy sto, sto pięć buffa dla bossa. Musicie tu zainwestować, żeby podbić artefakt ciut wyżej. Jeżeli mówimy o buffie tym dla, dla pokonywania tych strażników, czy jak im tam jest, tym, e, tu, nie tu, tu.
To jest podbicie jednego itemu, to jest tyle, co buff sto pięć dla tego dojo sprawiedliwości. Więc może to wam się nawet starczyć na trzy poziomy, jak odpowiednio tam będzie niski buff potrzebny. E, oddzielny filmik zrobię z, e, tam myślę, że za jakiś czas, jak się już unormują te wszystkie składy. No bo tak jak pokazywałem wam ostatnio, była jakaś tam tabelka, że z zero buffem da się tam porobić. Ja jeszcze sobie trochę poczekam, e, co chwilę tam tylko spamuję tymi filmikami, każdy się tam z youtuberów prześciga, który tam robi do którego poziomu i jak. E, więc ja sobie na spokojnie jeszcze z tydzień sobie dam czasu, później to spróbuję sobie skleić w jedną całość, tak żeby za dwa tygodnie móc zaatakować bossów i wycisnąć z eventu tyle, ile potrafię. Trzymajcie się raz jeszcze, tym razem już naprawdę kończę. Hej.